Zapraszam, zapraszam. Proszę zamykać drzwi. I kwiatki różne różności.
Drzewka owocowe.
Drzewko. Nie zawijają nam się liście. Róże od pana Hoduna. Lilia. Zagonek liliowy. Tu będzie kiedyś klombik kwiecisty, natomiast chwilowo jest mini klombik. Róża od pana Hoduna. Winorośl mini. Tak.
Huśtaweczka, tam druga winorośl.
Tu drugi winorośl, tam mini ogródek chwilowy, tam ogródek ziołowy.
Tam rabarbarowy i grill.
Tak. I trawka.
I trawka, która zaczyna wreszcie rosnąć.
Malutki.
Mikro, mikro trawki. A teraz, tu gdzie było oczko wodne, warzywniaczek.
Na razie tylko jedna strona.
Rzodkiewki
Koperek, pietruszka, sałata, rukola, poziom.
i później będą truskawki.
A po drugiej stronie będą pomidory.
Pomidory, o właśnie.
Mhm.
I wszechobecny, panujący tutaj bałagan, który jest w trakcie uprzątania.
Super.
No i tu cudowny.
A tam będzie poletko słonecznikowe.
Tak. A to jest domek po prostu.
Rozruszamy.